Mogę wam powiedzieć, dlaczego Silksong na sto procent nie wygra. Dobra, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. dziewięćdziesiąt procent głosów to jest wartość pismaków. To, na co głosują faktycznie konglomeraty recenzentów, prawda? Więc nie ma takiej możliwości, że oni zagłosują na Silksonga, bo Silksong był dosłownie shadow dropem, nie dostali wczesnego dostępu do Silksonga, nie mieli go jak ograć, nie mieli kiedy wypisać artykułów, artykuły pojawiły się z bardzo dużym delayem, z uwagi na co dużo dzienników nawet nie powystawiało jakichś konkretnych recenzji. Gra ich mogła przerosnąć pod względem skilla i ją szybko zdropili, bo no nie oszukujmy się, Silksong był skomplikowany, no nie? I był ciężką grą i moment, w którym trzeba było poświęcić czas na ogrywanie Silksonga, to oni już poświęcali czas na pisanie, wiesz, kolejnych postów odnośnie rzeczy, które mogą wyjść, albo tego, co było na czasie, bo oni się dosłownie spóźnili, więc nie wydaje mi się, żeby to było możliwe, żeby zagłosowali na Silksonga. Tak logicznie po prostu na to patrzę.